To co, klasycznie. Jakiś arbitralny taki, nie musi być dokładnie ani nic takiego. Od razu przechodzę do trybu poligonów. Tutaj mam Extract Faces. Tym razem nie użyję tego Separate, bo chcę, żeby wszystko zostało w obrębie jednego obiektu. Czyli odznaczam to.
Mhm.
Ciach. Wciskam W jak przesuwanie i od razu mogę sobie przesunąć ten poligon w górę.
Jak, jak, nie, na jakim punkcie?
Tak. I teraz tą ściankę tylko łapię i przesuwam w tą stronę. Nie jest to jakby dokładność w tym momencie nie jest ważna, chociaż nic nie stoi na przeszkodzie, żeby na przykład przesnapować do tego elementu siatki albo tego tutaj. Dobra. I teraz proszę zobaczyć coś takiego, że jeżeli ja przejdę do y, werteksów, y, jeżeli ja przejdę do werteksów i będę chciał i sprawdzam tylko, czy one są połączone, to one cały czas są sklejone. To jest zupełnie inna sytuacja, jak wtedy była przy używaniu split vertex. Bo jak używaliśmy split vertex, ciach, to później, jeżeli ja przejdę do edge'y tym razem i odsunę tego edge'a, no to tu się robi taka szczelina, prawda? Te, te edge są nie, niepołączone. W tym miejscu tylko. No ale to od razu jest metoda na naprawienie tego. Zaznaczam tego vertexa, idę do Merge Vertices, Merge Vertex Tool. Ciach w tą stronę i następny ciach w tą stronę. Dobra, F osiem, wychodzę z obiektu, Q, narzędzie selekcji. Mam coś takiego, chociaż do końca mi się to nie podoba, to sobie najpierw, zanim zacznę ekstrudować tą siatkę, to sobie przesunę jeszcze parę edge'y, czyli mam tutaj F dziesięć, narzędzie przesuwania W, w tą stronę, tak. Teraz tak, jak kliknę dwa razy na jakimś edge'u, to od razu zaznacza mi się cały loop, czyli cały, cała pętla. I tą pętlę mogę sobie przeskalować w ten sposób na przykład. Jeszcze trochę tutaj. To od razu jedna taka rzecz, jeżeli trzymam z kontrolem na jak którymś z narzędzi skalowania, to zaraz nam się przy ekstrudowaniu przyda. Trzymam kontrol i łapię za coś takiego, to za ten, za ten kubik tam, to yy, narzędzie skalowania dotyczy wtedy skalowania w całej płaszczyźnie. Czyli po tej osi i po tej osi jednocześnie.
A narzędzie skalowania to jaki skrót, przepraszam?
Q, W, E i R.
Jezu.
Dobra, no to teraz zróbmy pierwszą ekstruzję. Ekstru-, ekstrudować, tak? Wytłaczanie pierwsze. Zaznaczam wszystkie ścianki, tak samo jak w edge'ach klikam dwa razy, od razu wszystkie połączone ścianki mi się, face'y, poligony mi się zaznaczają. Wciskam Shift, wciskam prawy, Extrude Face. Tutaj pojawia się takie małe menu. Korzystam z tego pierwszej, z tej pierwszej właściwości thickness. Zwiększam tą grubość tutaj, powiedzmy coś takiego i mam w ten sposób. Od razu widzę, że tutaj przydałoby się zeskalować te, te edge do środka trochę. No to z kontrolem ciach, a później, ponieważ są na jednym poziomie, tylko w tej osi snapuję z V do tych werteksów. Ok. A co tam na dole się dzieje? Tam na dole prawdopodobnie jest... Czy tam jest face? Jest już face. No dziwne. No dobra, ale jest już face. Jak ja bym go skasował, załóżmy, że tu by nie było face'a, bo nie powinno go być, chociaż może powinien być. Ja sobie zrobię coś takiego. Skasuję to. Nie, inaczej. Dobrze, to to jest ten face, który jest... Okej, już wiem, o co chodzi. Zgubiłem orientację na chwilę, ale już wiem, o co chodzi. To jest po prostu ja wewnętrzną stroną wybieram tego face'a, który jest na samym dole. Ale teraz wracam do edge'y, zaznaczam znowu tego loopa, który jest tu, w tym miejscu. I tym razem menu kontekstowe z shiftem i prawy pokazuje mi Extrude Edge. Teraz jak sobie pociągnę na dół, pociągnę sobie to, tą krawędź jakby wyekstrudowałem w dół. Potrzebuję jeszcze teraz przejść do narzędzia skalowania i znowu z kontrolem przeskalować jakby do takiej, tak żeby ten, to, to, to denko mieściło się tam w środku. Zaznaczam tylko tą jedną tutaj i dosuwam ją do, do wymiaru. I teraz jak kliknę tutaj dwa razy, to mi się selekcjonuje ten dolny, ta dolna powierzchnia denka. Znowu menu kontekstowe i tutaj jest opcja Fill Hole. Ciach. I teraz F jedenaście, przejście do poligonów. Już widać, że mam to, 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 to denko jest już poligonem. Normalnie mogę je przesuwać tak jak każdy inny poligon. Czyli mamy tą formę jakby zamkniętą. Teraz jak kliknę gdziekolwiek na którymkolwiek poligonie dwa razy, to wybiera mi się cały od razu shell, czy ta cała, cała struktura tutaj połączonych poligonów. Dzień dobry. A teraz z tym zrobimy bardzo prostą rzecz. Ja sobie to leciutko przeskaluję.
Dam to troszeczkę wyżej, ciach, i użyję na tym ekstrudowania thickness, raz, ciach. Co się dzieje na dole? Mam tutaj face'a, zaznaczam go jeszcze raz. Znowu ekstrudowanie. Z kontrolem trzymam to narzędzie skalowania, przeciągam, żeby równomiernie oddalić się od tych krawędzi. Wciskam G, tak jak powtarzanie mm, ostatniej komendy i teraz mogę wcisnąć to do środka. Ok.
No.
I to jest traktowane jako osobny obiekt. Mogę go trochę obrócić. Powiedzmy, coś takiego niech będzie. A teraz jak przejdziemy do mm, tych edge'y na przykład i tych, i tych edge'y, mam dwa zestawy y, krawędzi wybrane.
Wow, wow.
Menu kontekstowe i tu mamy taką opcję jak bevel. Od razu przeskakujemy do channel boxa. I tutaj zaznaczając sobie jedno historycznie, tutaj w historii cofam do inputs, zaznaczam to, y, co przed chwilą zrobiłem, czyli ten poly bevel funkcję. Zaznaczam sobie ten offset i teraz jak przejdę na ekran główny i środkowym klawiszem y, będę trzymał i przesuwał, to mogę regulować jakby historycznie regulować tą właściwość. Czyli na przykład zwiększę ten, y, to ścinanie krawędzi do takiego poziomu i zwiększę ilość segmentów. Polymodeling. Wanna z miejscem na lustro.